Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian, witam was w sobotnie popołudnie i czas na kolejny odcinek Ultimate Team. Na wstępie chcę was poinformować, że dzisiaj wieczorem planuję mały stream z FUT Champions na moim kanale Twitch, Twitch TV /PLKDamian. Zapraszam do obserwowania i bycia razem tam ze mną. Mam nadzieję, że wpadniecie, a teraz czas na player piki. Doczekałem się. Proszę Państwa, nie wierzę, ale doczekaliśmy się jak na złość. No dosłownie w momencie, w którym to wydałem wczorajszy odcinek, te piki zaczęły się powoli pojawiać na naszych kontach, a więc co mogę powiedzieć? Adama Traore albo N'Golo Kante. No może być też Trencik, niech będzie to jednak Kante w ramach wynagrodzenia. O matko boska, Doherty. No dobra, chociaż mogę squicksellować jego informa. Tak jak wam powiedziałem, dobrze mi się gra tą kartą. Warto było czekać na Kante, który pojawia się właśnie tutaj. Just fuck my life. Wezmę tego moja pod przyszłe swapy w razie czego, bo zawsze jest to Premier League. Warto, naprawdę warto było się tyle denerwować i czekać. Tak, to była tragedia, ale teraz czas na odrobinę FUT Champions. Za mną pierwsze 10 spotkań i jestem z siebie zadowolony. Nie mówię wam jeszcze, jaki mam bilans, pokażę wam go za chwilę, jednak gram dobrze. Jestem z siebie zadowolony, jeszcze nie sprzedałem swojego składu i prawdę mówiąc nie mam zielonego pojęcia, czy go dzisiaj sprzedam, czy nie, ponieważ mam w głowie pomysł, by sprzedać wszystkich piłkarzy, zainwestować, bo miałbym jakieś 1 500 000, to jest dosyć dużo, zainwestować, zaryzykować i może z tego 1,5 miliona zrobić 2 miliony, 2,5 miliona, bo może by się to udało, nigdy nie wiadomo. Ale też się zastanawiam, jak ja mam podejść do Toty, ponieważ już wiemy, że będą 3 karty flashback, 3 karty moments, no będą pewnie nawet też jakieś zadania tygodniowe, czy to sezonowe. No będzie się działo, będzie po prostu się działo w tym okresie i kurczę, no ja mam na koncie chyba 3000 monet teraz, to jest trochę słabe przygotowanie na ten wspaniały okres, a jak wyjdzie jakieś ciekawe wyzwanie, to jednak chciałbym być je w stanie zrealizować, właśnie na przykład zabezpieczając się mnóstwem wysoko ocenionych kart, żeby w razie czego mieć je na liście transferowej. No zastanawiam się, ponieważ oczywiście ja jestem zadowolony ze swojej drużyny, ale wiecie, no tak naprawdę teraz mamy taki przestój. Nie trafię karty Toty w poniedziałek, mam 3 paczki za 100 tysięcy. Oczywiste jest to, że nic nie trafię. Dlatego też wydaje mi się, że sprzedanie wszystkiego, zamienienie tego na wysoko ocenione karty byłoby najlepszą opcją. Zastanawiam się, tak dograć dzisiaj wieczorem te FUT Champions na live do 20 spotkań, chociaż żeby mieć pewnego golda. No, zastanawiam się, decyzję podejmę dzisiaj wieczorem. No ale pamiętajcie, to nie jest <laughs> sprzedaż składu, bo mi się słabo gra. To ma być sprzedaż składu, ponieważ chcę, żeby było ciekawiej. Chcę jakoś przeżyć te toty, a nie, że tylko będę patrzył na niebieskie karty w drużynie mojego przeciwnika oraz, no nie wiem, na liście transferowej na kanałach innych youtuberów i nawet nie będę mógł zrobić jakiegoś SBC. No chyba mnie rozumiecie, ponieważ chcę, żeby pod względem tworzenia tych materiałów na YouTube było po prostu ciekawie. Tą drużyną gra mi się wyśmienicie, tak jak mówiłem, jednak Na każdego przyjdzie czas. Dobra, przejdźmy teraz do tego spotkania, bo rywal mnie ostro cisnął od samego początku. Karim Benzema zadał dwa ciosy i rywal ciągle szukał tego hat-tricka. Hat-tricka Francuzem, dosyć dziwnie to powiedziałem. Ja byłem zły, ponieważ mecz przed tym meczem przegrałem. Miałem w tym momencie dwie porażki, co no niezbyt mnie... Po prostu niezbyt mi się podobało, ale na szczęście Dries Mertens zaczął atakować w tym spotkaniu. Dobry gol zewnętrzną częścią stopy, a następnie no powiem wam, że ta akcja była prymitywna. Ja przebiegłem całe boisko Hernandezem, podałem do Mbappe, ten wykończył i było 2-2. I bardzo się cieszyłem, że udało się zremisować, ponieważ jednak ja te dwie bramki straciłem do 14 minuty później. No przeciwnik tworzył sobie sytuację, ale gole już nie był w stanie strzelić. No i słuchajcie, końcówka meczu, rzut karny. Bolasi, ten kolos odleciał na 5 metrów, no i nauczyliście mnie na streamie, by strzelać rzuty karne panenką. Zapomniałem, że muszę celować pod poprzeczkę, a nie w poprzeczkę i w ten sposób nie wykorzystałem jedenastki, przez co, proszę państwa, doszło do dogrywki, choć jeszcze miałem okazję zaraz po tym rzucie karnym, no rywal tak wyszedł tym bramkarzem, niestety nie poszczęściło mi się. Gdyby nie zdążył się wrócić, gdyby zablokował go na przykład Van Dijk, to byłaby bramka bezpośrednio z rzutu rożnego. Szkoda, że nie wyszło, ale takie życie. 118 minuta meczu, Ryan Kent podaje do Kyliana Mbappe. Rywal fatalnie się zachował obroną, nie zablokował Francuza i było 3-2. Udało się dokonać tego comebacku, no przegrywałem 0-2, ale padły te trzy gole i mamy kolejne zwycięstwo. Super. Jak wiecie, w tej lidze weekendowej testuję Seedorfa, jednak prawdę mówiąc, chciałem zobaczyć, jak będzie mi się grało z Janem Rushem na środku pomocy, ponieważ to jest też taki <laughs> sprawdzian przed tym, że jakbym musiał kończyć FUT Champions bardzo tanim składem, z kartami niewymiennymi, które mam, to właśnie czy poczuję dużą różnicę pomiędzy Seedorfem a Janem Rushem w środku pola. Ja wiem, że to brzmi niedorzecznie, jednak wiecie, jaka jest FIFA. Ludzie grają Griezmannem na środku pola i to działa, więc dlaczego by nie pograć tym Janem Rushem? I to nie dlatego, że Seedorfem gra mi się źle, bo uważam go za bardzo dobrego pomocnika, jednak chciałem zobaczyć, jak bardzo go tak naprawdę potrzebuję. Szybko zdobyłem pierwszą bramkę w tym spotkaniu, następnie Rush dobrze podał prosto, tutaj Mertens znalazł Kyliana Mbappe, fake Rabona, cyk, próba znalezienia partnera, no wylewik, wylewik, tam się ta piłka poodbijała jak w pinballu, no ale Alan trafił na 2-0, to mnie najbardziej satysfakcjonowało. Następnie Alan, podanie do Ben Yeddera, ten oddaje piłkę Brazylijczykowi, kapitalne podcięcie piłki nad Diego Carlosem i Mbappé kończy to z główki 3-0. No był to efektowny mecz, ponieważ ta asysta Alana, nie oszukujmy się, myślę, że Kevin De Bruyne nawet by się czegoś takiego nie powstydził. Następnie błąd, zatrzymanie w miejscu, podrzucenie piłki. To nie był strzał, tylko podanie. Podanie z kwadratu przy użyciu L2. I wiecie co? Kwadrata? Kwadrat? Nieważne. Kwadrat nacisnąłem i L2 i wyszło. Takie loby są pewniejsze. Oczywiście nie da się tego wykonać w biegu, bo... Choć właściwie muszę spróbować. Nigdy nie wykonywałem tego w biegu, ale muszę zobaczyć, co z tego wyjdzie. Nieważne, ważne jest to, że tam padła bramka. No a tutaj rywal się już kompletnie podał w defensywie. Ben Yedder, zabawa w polu karnym, błąd Roberto Carlosa, Ian Rush, dragback, podanie do Ben Yeddera, bramkarz mi pomógł, 5-0 i to był już koniec tego spotkania.
Jak widzimy, 5-0 z Janem Rushem w środku pola. Bezproblemowo. W mojej drużynie doszło do jeszcze jednej zmiany, ponieważ kupiłem João Cancelo za 13 tysięcy monet. Chciałem zobaczyć, czy jest lepszy od Walkera, ponieważ no właśnie różnie to widać. Raz jest Walker w zespołach graczy, raz jest ten Cancelo. No wydaje mi się, że Cancelo jest odrobinę lepszy w ofensywie od Kyla i chcę to po prostu sprawdzić. No niestety czasami brakowało mi fajnych zagrań Walkera, dlatego postawiłem na sympatycznego Portugalczyka. No i oczywiście bez zmian, choć zagram teraz Seedorfem, żeby wam go jeszcze trochę pokazać. No i Ian Rush, no zobaczymy, zobaczymy właściwie co to będzie, bo jeśli chciałbym grać do końca FUT Champions słabszym składem, to myślałem, by kupić Payeta, Scream, on by był za Mbappé, Ben Yedder na napadzie, zamiast tego Mertensa zwykły Mertens i to właściwie byłoby tyle zmian. Zamienić Alissona na zwykłego Alissona, Jezusa na zwykłego Jezusa. W ten sposób miałbym naprawdę 1,5 miliona na koncie i no albo bym dużo zarobił, albo bym dużo stracił. Nie mam zielonego pojęcia, jak się zachowa rynek. Wiem jedno, ja się muszę teraz zachować dobrze. Ruud Gullit i Sokrates. Patrząc na to, jak wygląda jego skład, to mam wrażenie, że te dwie ikony mógł trafić właśnie w paczce z ikoną, bo Sokrates w najniższej wersji Gullit. No nie wiem. Normalnie na rynku można kupić znacznie lepszych zawodników w tej cenie. Son, pierwsza okazja, gol! To było szybkie. Nie będę ukrywał, że to był mój błąd, bo się trochę przesunąłem Alisonem. Z tego co widzę, rywal doskonale wie o tym, że strzały po krótkim słupku są najefektywniejsze. No to ja mam zamiar mu odpowiedzieć. Mbappé, no też się chyba przesunął gościu, okej. No tak zobaczę powtórkę, czy ruszył się bramkarzem? Albo się chyba się ruszył, był taki delikatny ruch, a więc mój błąd, to trzeba było wykorzystać. Mertens, fajnie do Van Dijk'a, on nie jest dryblerem, ale może zanotować asystę. 1-1, błyskawiczna odpowiedź. Wow, Van Dijk z asystą, chyba dopiero jego piąta w tym sezonie dla nas, gratulacje. Choć jak na środkowego obrońcę, 5 asyst na 250 meczów, nie tak źle. Kolejna okazja Sona, tym razem Van Dijk zablokowany. Duża luka w mojej pomocy, bo to podanie nie powinno tak łatwo przechodzić. Nie za bardzo mi się to podoba. Jest Alan, nie, Martial przed polem karnym, ale to jest zwykły Martial. Ej, no bez jaj! Co jest? Znaczy rozumiem, że Son tak strzela, ale że Martial tak dobrze uderzył zza pola karnego? Nie kupuję tego. Mertens, spróbujemy odpowiedzieć przy słupku poprzeczka, no come on. Aha. Naprawdę tak łatwo? Ale w ogóle nie, ja nie rozumiem, o co chodzi. Moja drużyna nie chce atakować. Lecę z szybką kontrą. Seedorf zamiast biec dalej, to stanął sobie w miejscu. No fantastycznie, jeszcze mógłby sędzia już zakończyć tę pierwszą część meczu, bo jest 48 minuta. Nesta, Van Dijk i Gwizdek. Proszę, Gwizdek, czy gramy aż strzeli bramkę? No pięknie! Mbappé, uderzenie!
Super, druga poprzeczka. Gdy jego Martial, cholera, jego Martial wsadza to wszystko pięknie, czyściutko, jakby był Leo Messim prawonożnym. Pomyłka Nesty, Mbappé. To jest kryminał. Super, super. I to jest mój przeciwnik. Jak ja straciłem 4 bramki? No tak właśnie, straciłem 4 bramki. Son. Jezus, no co to jest? Mbappé. <laughs> O nie. O nie, słuchajcie. Ja rozumiem, gdybym narzekał, jeśli nie miałbym sytuacji w tym meczu, jednak 3 poprzeczki. Coś nieprawdopodobnego. To jest niesamowite. To jest niesamowite. Jak ja mogłem przegrać ten mecz 1-5? Najgorsze jest to, że mu wchodziły strzały, które normalnie nikomu nie wchodzą. Mi nie wchodziły strzały, które normalnie zawsze znajdują się w siatce. No przepraszam bardzo, ale naprawdę w normalnym meczu. Te wszystkie moje poprzeczki to są gole. Ja nie wiem, co tu się stało. Czerwony De Bruyne. To też będzie pewnie ciekawy mecz. Nadchodzi pierwsza sytuacja w tym meczu. Jest złe wybicie przeciwnika. Cyk, cyk. Mertens. Super. 1-0 w trzeciej minucie. Bardzo możliwe, że zaraz będzie już 2-0. Jest to Dries Mertens, uderzenie. Dobitka. 2-0 w szóstej minucie. Wow, muszę częściej grać na złości. No to cyk, proste podanie do Driesa Mertensa, lobik. Wow, wyszedł zwykły i to będzie Rage Quit, na to czekałem, dziękuję bardzo. Uwielbiam, uwielbiam takie odkucia się. Jak widzicie, Ian Rush w środku pola to jest gwarantowane zwycięstwo. W związku z tym, że jestem w wybitnej formie, czas na kolejne spotkanie. Tutaj Nesta z Carlosem, Cristiano Ronaldo. No jeszcze go kurczę nie miałem w tym roku. Rywal ma rzut wolny. Myślałem, że wykona go w stylu Roberto Carlosa, czyli ładnie zewnętrzniakiem, ale z tego co widzę to będzie knuckleball Cristiano Ronaldo, ale gola nie ma. Kurczę, no przecież to powinien być jakiś faul. No ale jeśli Ramos może mnie gryźć, to mam nadzieję, że mogę robić to dokładnie to samo z moim przeciwnikiem. Mbappé, no... Od kiedy Nesta takie reakcje ma? Nie spodobało mi się to. Ben Yedder, wow! No kurczę! Wykończenie jak Eusebio teraz. Nie ma fauli? No i to też było czyste. Cieszy mnie to. I widzicie? To jest Ian Rush. Ian Rush odbierający piłkę. Dlatego ja tak się zastanawiam, czy w formacji, którą gram... Momencik, trzeba bronić. Ronaldo, bezsensowne uderzenie. Czy w formacji, którą gram, ten Seedorf mi tak jest naprawdę potrzebny, ponieważ naprawdę na razie Ian Rush wykonuje wszystko, co wykonywał dla mnie Seedorf i to jest chore, ale to nie moja wina. To taka jest FIFA.
Rywal zaczął grać wysoko swoją defensywą, a ja mam zamiar to wreszcie skończyć. Mbappé, Finezja 2-0. Na ostatnie minuty wchodzi Willian, ponieważ fajnie dyrygował grą na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego, no i Seedorf na środek pola, jak widzimy, to jest już dobre podanie Williana, Mertens, zwalniamy grę, znajdujemy Kyliana Mbappé, ten... No właśnie, co ja nim mogę zrobić? Mogę trochę podryblować, podać, Alan przy słupku i <laughs> kolejna niesamowita interwencja Dawida De Gea, choć tam mogłem podać do Mbappé, fajnie biegał z lewej strony Alana. Trzeba było się zachować odrobinę lepiej. Teraz Van Dijk, cyk, Sissoko. No nie, no nim strzelić tak szybko to jest niemożliwe praktycznie. Wchodzi Timo Werner, Alan się musi natychmiastowo wracać, no brakuje mu tempa, jest już zmęczony, a Timo Werner zagrał sobie piłkę do przodu, Timo Werner już w polu karnym, Werner i Alisson obronił. Bałem się, że będzie wylew. A, ponownie się pozycje automatycznie poprzestawiały, teraz Clarence gra jako środkowy pomocnik defensywny, można i tak. Mbappé, podanie po ziemi, Mertens! 3-0, mamy to, super. Koniec meczu, 3-0 i po tych trzech spotkaniach, które dzisiaj zagrałem, wniosek jest prosty. Ian Rush na środku pomocy to jest pewne zwycięstwo i co najważniejsze też czyste konto. <laughs> No, ocena 7,3 to nie jest nic dobrego, ile tam miał. Miał 14 na 16 celnych podań, nie tak źle, 7 udanych driblingów. Według mnie zasłużył na taką ósemeczkę, ale wiecie co, no kurczę, boję się trzymać takich drogich piłkarzy teraz. Bilans 10-3. Jest okej, jest okej. Jak skończę dzisiaj, nie wiem, z 16-4, to będę naprawdę zadowolony, mówię. Ja już nie mam ciśnienia na elitę. W sensie chcę wbić jak najlepszą rangę, ale jak nie wbiję elity, to ja nie będę jakiś zbity. Nadal chcę wygrywać, ale wiecie, Gold 1 to jest dla mnie taka ranga, która mnie po prostu zadowala. Plus tam są dwie paczki za 100 tysięcy, naprawdę jak ja oglądam, co trafiają ludzie w tych paczkach. No nie, no nie ma sensu się aż tak męczyć psychicznie i mówię całkowicie poważnie. Kurczę, no najbardziej, wiecie co, no Mbappe to ja sprzedam, wiecie, bez żadnego bólu. 42 mecze, 28 asyst, 71 meczów, 42 bramki, 28 asyst. No jeszcze go trzymam do wieczora. Z Mertensem będzie mi się żal żegnać, bo no, takie statystyki. Jeszcze tak naprawdę ja jestem jedynym graczem, który nim grał. 192 spotkania, 135 bramek i 92 asysty. To jest niesamowity wynik. Ciekawe, jak dużą różnicę poczuję pomiędzy tą wersją a jego zwykłą, ponieważ powiem wam tak. Jeśli sprzedam wszystkich, to chciałbym dokończyć ligę weekendową taką drużyną. Niewiele się różni, prawdę mówiąc. No co no, <laughs> Payet zamiast no dobra, to jest ogromna różnica, ale wiecie, Payet jako SPO, Mertens i zwykły Mertens i Ben Yedder na napadzie, Rush dalej w środku pola. Zawsze mogę wpuszczać, no mam dużo pomocników na ławce rezerwowych, bo naprawdę boję się, że stracę i że stracę dużo. Chyba to rozumiecie. Chcę też, żeby ten okres toty był fajny na kanale, no już przygotowałem sobie ładną ramkę, którą możecie dzisiaj obserwować.
Będę się zastanawiał, bo chciałbym mieć fajny zespół. Przypominam jeszcze o dzisiejszym streamie na Twitchu. Zapraszam was gorąco. Do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam. Cześć.